Słuchajcie, złap mi za palec. A we wszystkim w dzisiejszym odcinku, już tak już pod wieczór, jedziemy na pole w celu ścięcia tytoniu oczywiście. Już koniec września, początek października. U nas zostaje tylko na polu tytoń. Tak przeliczyłem, że żadnych zasiewów w tym roku nie będzie. Takich typowych na zbiór. Tutaj postaram się posiać poplon żyta. No i ziemniaki jeszcze musimy wykopać. Także ziemniaki wykopiemy już niedługo. Nie wiem, czy to widać. Władek w garażu. No, przejdziemy tam, najlepiej przejdziemy. No, także o, tutaj już, jak mówiłem, jest, jest już w garażu, tutaj jest podpięte. Ja już poczyniłem pewne kroki, słuchajcie, także nie wyjeżdżam pierwszy raz, nie będę ukrywał. Byłem wczoraj, troszkę ścinałem. Oczywiście zrobiłem przegląd glebogryzarki, dolałem pół litra oleju. Nie wiem, dlaczego tak było. No, oczywiście nasmarowałem wał w jednym tutaj na krzyżaczku, tutaj na, e, tutaj jest łożysko przy glebogryzarce. Oczywiście tu na krzyżaczku tu posmarowałem. Nie wiem, czy Władek wytrzyma. Oczywiście, a, szyba, moi drodzy, szyba. Nie, naprawdę, to się robi fajnie, no patrzcie, to tam już nic nie tego. I jeszcze posprzątałem w środku, zaraz wam pokażę, jak posprzątałem. To nie myłem go z tego. Przecież tu zechcę coś zrobić, jak mówiłem. O, chodźcie, zobaczycie, jak dokręcałem błotnik. Tak, moi drodzy, dokręcałem błotnik, że zerwałem tu śrubę. O, tutaj musiałem całkiem zdemontować. Tutaj została w środku, tu jest taki gwint chyba na, nie wiem, na dwunastkę. No i zostało, no dobra, tu zostało tutaj dygocze. Nie chcę się czepiać tej śruby, moi drodzy, bo tu pewno też zerwę, no. Także to na razie dygocze. Światła też nie są zrobione. Także do świateł też później przejdziemy. Ja myślę, poświęcę jeden odcinek na takie, no, no, no na takie coś, bym powiedział, podokręcanie tutaj w tym Władku. Chociaż część osób zapyta się, co to jest. Moi drodzy, ta rama to jest specjalnie do tego, żeby ścinać tytoń. Bo najbardziej uszkodzone są właśnie te światła. Te światła są już drugie, nowiutkie, leciutko zakorzone, ale nie uszkodzone. Moi drodzy, ja bym pokazał, jak wyglądają te oryginalne światła, jak tego nie było. To masakra, tutaj było powy-, powybijane były wszystkie. Także ta rama ochrania właśnie tutaj te światła. No właśnie przegina tytoń, sami zobaczycie, jak to w polu wygląda, chociaż już żeście oglądali w zeszłym roku i dwa lata temu, tak? I teraz tak, jak ktoś robi tunel, prawda? To zrobić tak, żeby można było ciągnikiem wjechać. Zobaczcie, dzisiaj z rana padał deszcz, naprawdę intensywnie padał deszcz. Myślałem, że dzisiaj już co innego będzie do roboty. Patrzcie się, jak rozpogodziła się. Ciągnik był zadaszony, no. Moi drodzy, bo ja jeden błąd popełniłem, że do tamtego tunelu ja nie wjadę, bo jakoś tak wymierzyłem, że no źle wymierzyłem, no i nie wjadę ni-, niczym tam. Tam jedynie przyczepę mogę zostawić. Także tutaj zrobiłem, już się postarałem, wymierzyłem dobrze, jest tam duże odległość. I to jest bardzo ważne, moi drodzy, tu coś można wstawić. Tu można wjechać, tu można wjechać całym składem. To jest dwadzieścia, czy dziewiętnaście, czy dwadzieścia jeden metrów długości, moi drodzy. Tu można wjechać ciągnikiem i z przyczepą, ze zbożem czy z czymś. I tam odczepić można. O, na przykład jak tutaj widzicie, stoi tutaj na przyczepie gryka. Bo tam w stodole zaczęli myszy grasować, że aż mi się słabo robiło. Słabo mi się robiło z workami. Dobra, jedziemy na pole, moi drodzy.
Jak mam w środku? Moi drodzy, czysto! Posprzątałem sobie troszkę. Tak się zastanawiam, skąd to tyle błota się naniosło, no. No oczywiście zaczynamy od sprawdzenia, czy jest paliwo. Także to jest taka fajna miarka. dwadzieścia cztery, prawie połowę zbiornika. Pamiętam, raz powiedziałem, że wodę tu się sprawdza. Nie, to taki, moi drodzy, mój żart. Ciągnik jest chłodzony powietrzem, także tutaj jest wentylator. Napędzany jest tutaj paskiem razem przy alternatorze i do silnika. Dobra, jedziemy. Moi drodzy, pasowałoby zrobić jakieś takie porównanie, czym się różni na przykład ten ciągnik, prawda? A trzydzieści, zalety trzydzieści, zalety na przykład T dwadzieścia pięć. Pasowałoby jakiś taki odcinek zrobić.
Tu trzydziestki mamy.
No może nie mamy trzydziestki, no. A nie, no żebyśmy poszli do sąsiada, zrobilibyśmy taki, co, ta, co, jakie tu zalety są, jakie tu są zalety, jakie wady tego ciągnika i wady tamtego.
Trzeba kupić.
Kurczę, co ja to opowiadam? Ja powinienem być już w polu. Dobra, jedziemy.
To co, może na sto tysięcy subskrypcji kupujemy trzydziestkę?
Nie no, ciągniku tam już nie trzeba, moi drodzy. No, co jeszcze sprawdzamy? Olej sprawdzony, paliwo jest, powietrze też jest, paski naciągnięte są, są.
Woda jest?
Pasek naciągnięty jest, wody nie trzeba. Dobra, wyjeżdżamy w pole i zaczynamy ścinać. O, o Jezu, jak tu ciepełko. Słuchajcie, jest bardzo ciepło tutaj. W tunelu on normalnie się wygrzewa. Powiem tak, ciągnik ma jak, jak w Ciechocinku ma takie ciepło. Ja muszę się rozebrać chyba. No pięknie pali, patrz. O, nagrzany. No i pięknie pali. Dobra, niech trochę pochodzi. Zawsze jak teraz, jak, jak tu wstawiłem szybę, zawsze się boję, że to właśnie mnie tutaj szybę, te podnośniki wraz wykruszą, no. Zawsze na to patrzę. O, o szybeczkę się otwiera. No. Szczeleczka ładnie. No, super. No ale ja zamykam, bo to się kurzy. No, zamykam, bo to wiecie, to musi być kultura. O. Także moi drodzy, zapraszam na pole! To jedziemy na pole bliziutko tutaj, no, zapraszam wszystkich, no, sprawdzenia. I dwójeczka! No oczywiście czwórka, nie dwójka. Słońce mnie razi tutaj. Mało co widzę, ale to słońce zaraz to zajdzie. I co powiem w tym roku? No, może ja to zatkam, żeby nie było tak. No moi drodzy, <coughs> głośno, głośno tu jest. Nie powiem. Głośno, ale dobrze się robi. No i tak się odbywa to ścinanie moje, no. No już słońce zaszło, chociaż ledwie patrzeć, no. Zamknę, już powiem, że się chłodniej nawet zrobiło.
Sam czas, no. I bardzo dobrze, no powiem tak, że szum ten sam, nie powiem, nie, na pewno troszkę jest ciszej, ale ja to tak nie odczuwam tego, ale słuchajcie, nic już mi się nie sypie na plecy, no. Dobra, także ja to skończę i wyjdę i porozmawiamy, no troszkę. W ciszy, w ciszy, dam mu odpocząć, bo to już złapał temperaturę jakieś, nie wiem. Chociaż dzisiaj nie łapię jakoś tam temperaturę, dwa razy przejechałem, nie jest tak źle, no dobra. O, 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 tak. I cyk, i szyba wybita, prawda? I fajnie, no. Dobra, ja się ubiorę i coś wam poopowiadam, jak to wszystko wygląda. Błotko jest.
A ty w ciapkach.
A ja w ciapkach, nie no, no do takiego ciągnika to teraz w ciapkach iść, no. Biorę się, zimno jest. Po...
Ale się szybko ciemno zrobiło.
No szybko się ciemno robi, słońce zachodzi.
Nie spodziewałem się.
A jak już stoję, to już trzeba sprawdzić, czy tutaj są luzy. Bo może trzeba dokręcić, nie ma nic, no. Na wale to też nie ma. No i, no i tak się, jak mówię, to ścina. No czego ścinam T dwadzieścia pięć? No moi drodzy, no nie będę ukrywał. Jest najstarszym ciągnikiem, bo część osób, że trzy ciągniki jest, a ja ścinam. Zobaczcie, łodyga tytoniu. Tak obsmaruję tutaj tym. Zobaczcie, co tu się robi po paru latach. O, takie oto, taki jest, no, no taka, taka struktura jest, no taka struktura.
Skorupa.
No, no nie będę po prostu nowszych ciągników y, brał tutaj i, i uciarał ich, no. Później muszę tak dobrze go umyć. No faktycznie stęka, no nie powiem stęka, no to jego, jego zasrana robota. <laughs> No, całe lato leży, opala się przy opryskiwaczu, no to musi trochę popracować, no. Kiedyś, kiedyś to obrabiałem tylko samym ciągnikiem tym T dwadzieścia pięć. I było, no jakoś, o kurde, taki brudny jest. No i było, no.
No do dwa tysiące dwunastego tylko Władek był.
Tak, tylko Władek był i dawał radę, no.
Ile wtedy hektarów było? Trzy?
No ze trzy chyba było. Trzy tytoniu, ale wszystkiego nie było tyle, może było wtedy siedem chyba.
Trzy hektary tytoniu.
<clears throat> No ale teraz jak jest więcej ciągników, to lepiej jest. Podpięty ten jest, podpięty tamten, no.
Nie chcesz kosiarką bijakową skosić?
Kosiarka bijakowa po prostu y, ścina tylko na zewnątrz, a tu mamy wszystko rozdrobnione. No, słuchajcie, czego ja tak rozdrabniam? Teraz tak, no staram się rozdrobnić dobrze, bo tutaj, no to jest takie fajne pole, moi drodzy, fajne pole. Tutaj tytoń nie rośnie taki nie wiadomo jaki. Tutaj ten tytoń rośnie w sam raz. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, moi drodzy, że łodygi są zdrowe. Gdzie niegdzie, nie powiem gdzie niegdzie, o na przykład tu, to, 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 jest, to jest mało co. Ja pamiętam w tamtym roku yy, na jednym kawałku to było prawie wszystko chore. Słuchajcie, wszystko to było zgnilizna twardzikowa. Jednak daje, daje ten rezultat yy, opryskanie, bo w tym roku też planuję opryskać opryskiem okoni na jesień. Także to coś daje. No i oczywiście Luma. Luma selek-, Selection, Selection, Selection.
Luna Selection.
Też dużo daje, to jedyny oprysk mi się zdaje dogrzybowy, który jeszcze jest dopuszczony do, do, do sprzedaży. No. Ale ja mówię, zdrowy, są zdrowe łodygi, można powiedzieć. Nie są jakieś chore. Ja pamiętam, jak w tamtym roku ścinałem, to jedna trzecia, jedna trzecia, jedna czwarta może łodyg było chorych, no.
Więcej deszczu też było.
No a w tym roku była właśnie dobra pogoda. Właśnie to jest takie, <laughs> ten klimat sprzyja właśnie uprawie tytoniu. Ciepło, gorąco, no, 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 ciężko zbierać, ja wiem, ciężko po prostu przy tym pracować, ale ta słońce jednak daje na te liście tyle nasłonecznienia, bo jak to się mówi, tytoń jest rośliną światło, ciepłolubą, no i dużo słońca potrzebuje i ona naprawdę ładnie wychodzi. No z tego kawałka to wychodziło naprawdę, no nie powiem, no to to jest pół na pół, jedynka i dwójka, z tego kawałka. Nawet żebym nie wiem co przysnął przy, przy suszarni, to jest pole tytoniowe, no nie będę ukrywał. I tak się staram dobrze ściąć, no bo tutaj, żeby tych łodyg nie było, na drugi rok prawdopodobnie to też będzie, no tu, tu i tam.
Bliżej domu? To tak nie bardzo troszeczkę, pamiętam, wyrostem.
To co?
Tu bliżej domu.
No tutaj bliżej domu właśnie tu jest, tak, to jest taki problem, że tutaj, tutaj od drogi nawet nie chciał kiedyś być. No ale jak to się mówi, wapnowanie coroczne dużo daje. No oczywiście trzeba będzie powapnować, tutaj dać co najmniej jakiś jeden big bag na hektar, czyli sześćset kilogramów na hektar damy tutaj. Jak to się mówi, jak się da wapno, to jednak to odkwasi się tę glebę. Jest dobrze. No ale no ja mówię, to, to też jest dobrze, jak się blisko tytoń sadzi. Patrzcie, o, tutaj się sadzi, ciach, ciach, zrywa się, yy, zaraz się jedzie do domu, to też jest plus. Na przykład jak ktoś, yy, ktoś, albo no ja i tak tutaj mam bardzo... Jeleń, patrz, patrz, a, a, uciekł, choroba, uciekł. Kurczę, miałem kontrolę z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, takie szczegółowe, no.
Czym sobie zasłużyłeś?
Nie wiem właśnie, czym sobie zasłużyłem, nie, ani nie, ani nie biorę dopłat, ani dofinansowań, nie wiadomo jaki, no, no tylko biorę dopłaty bezpośrednie, ale tak mnie przymaglowali, ja pierdzielę, no.
A ja ci powiem czym. Czemu Jarka obraziłeś? Kaczora.
No, no, no to się ładnie mieli, no. Kosiarka bijakowa tego nie zrobi, zetnie po wierzchu i no i co, korzenie zostają. To jest wilgotna ziemia, to ładnie się wgryz, wgryza te zęby. Ja pamiętam, jak taka była susza, znaczy susza, no takiej suszy nie było, tylko tak było, no sucho było. Pod jesień czasami, so, so jesień jest taka deszczowa, taka, yy, taka słota, a to było tak sucho. Ja pamiętam, normalnie tak glebogryzarka skakała mi, skakała mi. No i chyba wtedy, pamiętam, tryby poszły. Tak mi skakało, no. Także teraz robi się fajnie, moi drodzy, fajnie się robi. I też chyba się zapowiada. Patrzcie, jakie tam niebo. A jutro mam taką fajną robotę. Patrzcie, co się robi. No nic, pewno jak coś tego, to będę tutaj ścinał. Nie wiem, czy pamiętacie, jak żeśmy sadzili, jak żeśmy tu flancowali. Nie wiem, to chyba filmu nie nagrywaliśmy. Nagrywaliśmy film chyba tam, jak żeśmy sadzili, prawda? Kolejny rok minął, słuchajcie, kolejny rok. Kolejny rok, jesteśmy starsi, ale jesteśmy mocniejsi, bardziej, tak, mocniejsi, jesteśmy bardziej starsi, ale jesteśmy bardziej yy, bogaci w doświadczenie, no. Zobaczcie, no. Tytoń coraz zdrowszy, no, ale to też dużo zależy od pogody, moi drodzy. To mi się daje, czynnik ludzki jest bardzo mały. Pogoda dopisała do tytoni i co do jakości i do... No zobaczymy jeszcze, co z wydajnością będzie. To tam tak piłuje ten ciągnik.
Władek i sześćdziesiąt. Sam dym. Kurde, to u mnie nie ma idzie dymu. Ja to będę ja delikatny. Wiecie, ja oszczędzam ciągnik, to nie ma tego. Jedynym minusem to jest temperatura łapie, no. Nie będę ukrywał, no. Ładowanie jest naprawdę super. Cały czas ładowanie jest... Ja myślę jeszcze tutaj ten rozrusznik zmienić, bo <clears throat> on już jest stary. Ja pamiętam, jak ja zakładałem go... On już ma ponad dwadzieścia... dwadzieścia? Ponad dwadzieścia lat. Ponad dwadzieścia lat, jeszcze ciebie nie było. No, ale muszę nagrać jakiś fajny odcinek z opisu T dwadzieścia pięć, no. Parę rzeczy, tak, prezentacji, parę rzeczy pasowałoby pokazać.
Prezentację musimy. I trochę o historii jego.
No. O, tu zaczepił bramę, o, tutaj zaczepił bramę. Ojciec gdzieś tak jakoś, nie wiem, tutaj poszła taka rysa. Ale ja tu widziałem w kilku ciągnikach taka, taka jest rysa. Gdzieś to takie mają ten. No i te drzwi takie rozłamane też. Też, bo tam ktoś otworzył i zajechał w coś, no. Także w sumie to troszkę mi roboty czeka tutaj, bo no te pięć hektarów, ja mówię, no to jakbym wziął na przykład inny ciągnik, to by to, to moment zrobił. Nie powiem, czepiłby się jednego dnia, to by zrobił, no. Ja to muszę tylko troszkę oszczędzać, no przy, przyjadę parę razy, zjadę do domu. No i zresztą i tak to muszę robić wieczorem, bo jak to się mówi, w dzień sortujemy, lub coś innego się robi, a wieczorem tak ono spokojnie. Tylko jeszcze muszę te światła ogarnąć tutaj, te włączniki. Mam już, mam już wyłącznik, ale muszę go zainstalować. Troszkę inny będzie, może tę blaszkę całkiem zmienię. No, zobaczymy, no. Z tamtej strony popękało, no.
Jeszcze będzie jedna część ze ścinania, prawda?
Nie,
Bo to jest <laughs> bardziej gadanie niż ścinanie.
ja tylko gadam, wiecie, no, no co to, no, no. Powiem tak, no tutaj w ciągniku, w środku, no bardzo głośno jest, no nie będę ukrywał, no to nagrywać w ciągniku, co tam jest, no coś może nagram, jak pracuję w nocy, no. Wiecie, może coś wyskoczy, jakiś diabeł, to się zawsze tak nalepia. Dobrze, koniec, zalepnąć dobrze. To wszystko odpadło, no. Nie wiem, czy zauważyliście, ten czub taki, co był tutaj, jak, jak y, robiłem remont glebogryzarki, on jest na dole. Y, I co on sprawia? Sprawia, że, że ta glebogryzarka nie skacze, wiecie? Nie skacze, ona się wrywa. Już nie ma tych takich, y, takich ruchów.
A fabrycznie u góry była.
Fabrycznie było u góry, może ktoś, ktoś zap... No, a, bo tak, bo do transportu. Na pewno, ale nikt nie czytał instrukcji obsługi.
A faktycznie, no.
I to tak było, było, bo do transportu o, on wystaje. On wystaje na przykład, y, chcieć na jakiejś przyczepie, czy na samochodzie przetransportować, to on, on wystaje. On był tylko przymocowany do transportu.
Tak. I tak został przez dwadzieścia lat.
No i tak został, i tak przez dwadzieścia lat został, no. Dopiero się gdzieś gapnąłem, że to, to, to myślę, no to nóż, patrzę, to jakiś zahartowany. No to pewno po, powinny pójść na dół. No, a no dałem na dole, no. A jeszcze jak na jakich biegach, moi drodzy, to jest tak, robiłem na jedynce terenowej, tak trochę za szybko. Później na parzystych yy, półbieg, czyli taka pół dwójka. Troszkę troszeczkę za wolno, no tak by mogło troszkę szybciej jechać i tak, ja mówię, no i tutaj jak na jedynce na przykład, no, o wiele szybciej idzie, na jedynce o wiele szybciej, może nie tak dokładnie tutaj yy, Yy, rozmiela, yy, ale automatycznie zaraz mi się szybciej grzeje ciągnik. Większy opór ma, jakiś tam większe opory ma. No tak to jest, no trzeba to zrobić, jak to się mówi. Posiało się, wypielęgnowało się, zerwało się. No i teraz trzeba te łodygi ściąć. No, jak co roku, moi drodzy.
Jakieś łodygi zbieramy do, do testowania?
Nie, no w tym roku powiem tak, w tym roku chyba nie będziemy zbierać żadnych łodyg. No z ekonomicznego punktu widzenia, prawda, moi drodzy, mi się zdaje, że lepiej jest posiać owies.
Prościej.
Prościej. Posiać owies, bo w tym roku będziemy więcej owsa po prostu siali na wiosnę, na opał i spalić go. Trzy tony, no troszkę jest, ale to wszystko rozdrobnić, to wszystko przygotować, poworkować. No, powiem, że to jest troszkę pracochłonne. I tak z ekolo...
No, owsa też trzy tony jest z hektara.
Owsa jest więcej z hektara, jest pięć ton.
No tak wiesz, ekologicznego.
Yy, tutaj na owies dobrze pleni. No tak to jest, moi drodzy, ciemno się robi. Ja jeszcze będę musiał parę razy objechać. Także nie wiem, no już trzeci sezon tutaj na kanale, prawda? No ale jak niektórzy pokazują, że żniwa trzydzieste ósme, prawda? No to my też będziemy pokazywać glebok, glebogzarpu.
Glebogryzarkowanie.
Glebogzar, gle, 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 no. Dobra, kończymy tę relację z cięcia tytoniu. Także w tym odcinku kończę i do następnego.